Uwaga, idziemy po sampla. Będziemy mieć darmowy telefon zaraz. Ahoj z Pragi! Witam Was serdecznie, moi drodzy, i gorąco z Pragi, ale pewnie zapytacie, Szakal, co ty robisz w Pradze? No, jestem tutaj na premierze smartfona Honor 8X, który tak na dobrą sprawę miał już swoją premierę, ale w Chinach, a dzisiaj mamy premierę właśnie europejską. No i mam już taką specjalną bransoletkę tutaj. No i cóż, jak zwykle zapraszam Was na gorącą relację z wydarzenia. Przede wszystkim przetestujemy, zobaczymy, jak ten smartfon wygląda i działa. No i zobaczycie także kulisy, jak taka premiera wygląda. Widzieliście już, jak to wygląda w przypadku Samsunga, tutaj link. A dzisiaj będzie Honor, czyli coś nowego, bo chiński producent. Oglądajcie! Ten film nie mógłby się obyć bez stałego punktu vlogów z naszych wyjazdów. To samo było u Alo, który był w Londynie, także oglądnijcie także tamten filmik. A więc zmiany outfitu na bardziej konferencyjny, na bardziej oficjalny. Może nie do końca taki oficjalny, przełamany. Przebieramy się. Okej, tak wygląda moja stylizacja na premierę Honora, a w zasadzie tak miała wyglądać, bo ze sweterka muszę zrezygnować. Nie żebym jakoś żałował, ale po prostu pogoda w Pradze jest tak piękna, jest tak cieplutko, że po prostu sweterek jest zwyczajnie niepotrzebny, także idę tak. A sytuacja na froncie jest taka, że właśnie wziąłem tutaj 5-minutową drzemkę i czas ruszać. Także jak widzicie, w Pradze piękna pogoda, naprawdę jest cieplutko, słonecznie. No i cóż, ja już jestem przed hotelem i za chwilę ruszamy na event. No i tak w ramach ciekawostki można tutaj wypożyczyć elektryczne hulajnogi sobie. Podobno do Polski to ma też niedługo wchodzić. Także już niedługo takie hulajnogi również w Polsce. Jak widzieliście, jedną z atrakcji na premierze Honora 8X była przejażdżka tramwajem honorowym. Długa, bardzo. A tutaj znowu hulajnogi elektryczne, które można sobie wypożyczyć. Kontrola bezpieczeństwa. Czyli trzeba wszystko, co się ma w plecaku, wyładować i przejść przez wykrywacz metalu.
Patrzcie, co dostałem.
Jeszcze posłuchasz jeszcze trochę.
Dominiku, wzniesiesz toast ze mną? No oczywiście nie mogło obyć się bez jedzenia. No naprawdę urokliwe miejsce tutaj wybrał Honor na prezentację nowego smartfona. Nie wiem, czy to widać, co się tutaj dzieje za mną, ale piękne miejsce tutaj w Czechach, w Pradze.
To nie wygląda super, to jakaś cena.
No i teraz standardowo, jak po każdym takim evencie, jest możliwość przetestowania urządzenia. Duży jest ten telefon niestety. Uwaga, idziemy po sampla. Będziemy mieć darmowy telefon zaraz. Honor dał mi telefon za darmo. To będzie tytuł tego odcinka. Także gdybyście się zastanawiali, jak wygląda kolejka po darmowe telefony, <laughs> to właśnie tak wygląda.
Jakaś dzisiaj wyjątkowo krótka ta kolejka.
Dobra, dostałem darmowy telefon w fajnym opakowaniu, w fajnej torebce. I co jest w torebce? Uwaga, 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 dym, dym, dym. Red Bull, który doda ci skrzydeł, bo Red Bull partneruje teraz z Honorem. I cały czas jeszcze nie telefon. Tajemnicze czarne pudełko. Dym, dry, dym, dry, dym, dry, dym. Znajdują się plecki, które z tego co słyszałem można sobie wymienić. No i mamy Honora 8X czy 810 w nomenklaturze Apple'a. Ale nie mam czym go przeciąć. Otworzyłem taśmy kablem. Jestem Einsteinem otwierania. Uwaga, żeby nie wyleciał. Zgadnijcie, jaki mam kolor. Najlepszy. Unpakuję, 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 żeby mi nie spadł. Honor 8X w wersji czerwonej, czyli najładniejszej, zdecydowanie najlepszy. Czy działa? A, włącza się. Ach, ten notch. Ach, ten notch. Nie no, ładny jest, naprawdę, naprawdę. Ten telefon jest naprawdę ładny, ale jest duży. Ale powiedzmy wielkości Asusa Zenfone 5. I uwaga, uwaga, w pudełku jest przeźroczyste etui, więc od razu można sobie umieścić ten telefon w etui. No i zobaczcie, w etui nawet całkiem spoko wygląda, ale już no nie robi takiego wrażenia ta czerwień, jak bez etui. Znalazłem troszeczkę cichsze miejsce, żeby wam opowiedzieć, co sądzę o nowym Honorze 8X. No i muszę przyznać, że jeżeli chodzi o wygląd, to ten telefon naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. No jedyne, do czego ja się mogę przyczepić, to jak zwykle do dolnej ramki. Mimo że ona została naprawdę uszczuplona, jest mniejsza niż nawet w Galaxy S9, to moim zdaniem wystarczyło rozszerzyć te boczne ramki, wtedy ten telefon robiłby jeszcze lepsze wrażenie, ale mimo to, jak za tę cenę, przypomnijmy, link do niej w opisie, 1299 zł w Polsce, a więc naprawdę niewiele. Robi bardzo dobre wrażenie, jeżeli chodzi o wygląd. No ten kolor czerwony, mój ulubiony, jeszcze w Polsce niestety nie będzie dostępny, ale Będzie w przyszłości, także naprawdę no, wygląda ładnie, wyróżnia się, no i cena jest bardzo, bardzo przystępna. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, jak ten telefon działa, to na razie oczywiście nie laguje, ale jest to nowy, na nowo skonfigurowany, na świeżo, więc jeszcze tutaj za wiele nie mogę powiedzieć. Aparat testuję, będę wrzucał fotki na Instagrama, na Facebooka, więc możecie sobie zobaczyć próbne fotki, bo tutaj jest jakiś super nowy tryb, jeżeli chodzi o nocne fotki, który ma sprawę, że te fotografie będą super, mega jasne i bardzo ładne, także oczywiście to przetestuję, ale pierwsze wrażenia naprawdę na plus. Honor 8X jednak nie taki piękny, jak go malują, bo uwaga, no co mnie super zaskoczyło, tutaj jest gniazdo micro USB, a nie USB-C. Facepalm, Honor Facepalm. Jak widzicie, jest takie super RGB przejście dla wszystkich fanów kolorowych światełek. I taki, moi drodzy, mamy widok tutaj z tarasu na Prachę. No i jak zwykle dzień premiery smartfona, a właściwie już drugi dzień, kończy się późną porą w hotelu oczywiście. Ze mną to urządzenie, które dzisiaj miało swoją premierę, czyli Honor 8X. I w razie wątpliwości oczywiście nie był to w żaden sposób materiał sponsorowany, po prostu dostałem zaproszenie od Honora na tę premierę. Smartfon już wam mniej więcej podsumowałem, jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia, ale moje takie minusy, które się od razu narzucają, to to, że mamy tutaj gniazdo micro USB zamiast USB-C, no i rzeczywiście ten telefon nie jest w żaden sposób wodoodporny ani wodoszczelny, ale poza tym ten kolor czerwony naprawdę robi świetne, świetne wrażenie. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i komentujcie poniżej, co Wy sądzicie na temat tego urządzenia, czy bylibyście zainteresowani jego zakupem, jak Wam się podoba. No po prostu wyraźcie swoją opinię w komentarzu poniżej, subskrybujcie nasz kanał po więcej filmów, a także sprawdźcie wszystkie poprzednie produkcje, bo również robiliśmy ciekawe filmy przed tym filmem, który się dzisiaj pojawił. Mówił dla Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Mam nadzieję, że również kiedyś z Pragi, bo to bardzo ładne miasto. Trzymajcie się, pa pa!